Cześć kochani, z tej strony Mikiliki. E, w dzisiejszym odcinku będziemy otwierać te jajka z zwierzętami. Teraz Wam też pokażę, mm, co tam może wypaść i też co ja bym chciała. Ale jak Wam pokażę, to pójdziemy jeszcze zagrać w jedną rundkę w Crazy Run. No. Właśnie sprzedają się tutaj jajeczka takie. E, tutaj są takie właśnie nowe zwierzaczki. Ja bym chciała tylko Fire Dragon, Dalmata, Sulking Cat i White Shark. Bo wszystkich innych mam. No, więc tylko te cztery bym chciała. Mam, mamy piętnaście jajeczek, więc no... Nawet powiem, że tak, no powiedziałabym, że tak średnio. No to jak będę grała w Crazy Run, to bym chciała wam też opowiedzieć tam o różnych tematach, które chciałam wam powiedzieć. E, to zacznijmy od live'a. E, live y, oczywiście się odbędzie w następną albo sobotę, albo niedzielę, to jeszcze muszę się zdecydować, jak mi bardziej pasuje, ale myślę, że w niedzielę to będzie super i by mi pasowało. Ale zobaczymy oczywiście, jak tam będzie z tym live'em. Live y, będzie taki, że też jakby bardziej chodzi o to, żeby się spotkać z wami, bo jak live, to możecie tam do mnie przyjść do światu P K X D i możemy sobie razem pograć. Więc no właśnie na tym mi najbardziej zależy, tak, ale no... No ja bym w ogóle chciała, żebyście przyszli do mnie, właśnie jak będzie ten live się odbywał. Myślę, że będzie fajnie. Yy, to tak. To teraz yy, też sobie pogadajmy o moim powrocie, że ja wróciłam, bo tak długo nie nagrywałam. Dlaczego tak długo nie nagrywałam? No bo, no nie wiem, po prostu jakoś mi się już nie chciało nagrywać, w ogóle już nie grałam w P K X D, więc no nie miało to zbyt sensu, żebym się zmuszała do grania i nagrywania tego, więc no po prostu nie. Tak jak za moją tradycją, jak otwieram właśnie takie jajka, no to przygotowałam już y, strój specjalnie do tego Fire Dragon, bo to jest legendarny, a ja go nie mam, więc no chcę, żeby mi się trafił. No i tak samo idziemy do Pet Shopa, Pet Shopa, no bo po prostu zawsze tak robię. Stoimy obok tego jajeczka i kupiłam te piętnaście jajeczek za pomocą tej promocji, więc no mm, też polecam, bardzo, bardzo fajna jest. No to i zacznijmy od pierwszego jajeczka.
Dobrze, ciekawe co tam będzie. Miejmy nadzieję, że to będzie jakiś, którego nie mam. Na razie, no to mam. To akurat mam. Na kolejne. O, nie wiedziałam, co to jest. O, to też mam. Kurczę, no trochę się, powiem wam, stresuję, ale jeżeli nie trafię w dzisiejszej, w dzisiejszym dniu. O! O, nie mam tego kotka. Dobra, to już mamy jednego, którego nie miałam. Jeżeli nie trafię dzisiaj tego Fire Dragon, no to po prostu... O, Dalmata też jej nie mam. Super. No to po prostu zrobię drugą część. Otwieramy Dalmata znowu. Dalmata znowu. Jak to to? A, znowu ten kot. No, jakoś słabo idzie. O, dobra, dobra, mamy epickiego. To już jest dobrze. Miejmy nadzieję, że, że mi się trafi ten Fire Dragon. No kurczę. Właśnie tak myślałam, żeby wziąć dwadzieścia jajeczek. Kto to taki? A. Ps. No, niestety. Ale no, w dzisiejszym odcinku nie trafiłam tego Fire Dragon, ale mamy w sumie wszystkie te... Mm, w sensie, no nie wszystkie, tylko te właśnie, które chciałam. Yy, oprócz tego legendarnego. Mamy tutaj, gdzie są one? Dobra, one są na końcu, bo ja już ogólnie bardzo dawno nie otwierałam jajek i zapomniałam, że są na końcu. No to tak, podsumowanie, pod, nie, nieważne. Yy, kaczka, ptak, kaczka, white shark, panda, white shark, yy, kot, <laughs> dalmata, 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 Winter dog, sul, cat, panda, snowy owl i grey. Kok, kok, nie wiem. Nie wiem, jak to się wymawia. No to tak. Yy, ja też ogólnie chcę pofarbować te zwierzaki, ale no też nie będę farbowała tych takich, o, ja bym pofarbowała chyba tego ptaka, tego, bo mam ich trzy, więc no, ale nie, bo jeszcze muszę do piątego levelu i doprowadzić, co nie? O kurde, no to dobra, no to nie.
No dobra, no to bierzemy sobie teraz White Shark. Bo ja mam takiego, ja mam też rekina, ale ja mam... Ale ja mam mm, tylko ciemniejszego chyba. O, no, mam burzę tą. <clears throat> Od razu sobie ją nazwijmy. Będzie się nazywała... Nie wiem jak w sumie. Może... Stokrotka. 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 Nie wiem dlaczego tak. Po prostu pierwsze co mi wpadło do głowy. Dobra. No to niestety nie udało mi się dzisiaj trafić tego. No Fire Dragon, po prostu następnym razem trzeba więcej kupować tych jajek. No ale to będzie druga część, więc no na spokojnie myślę, że trafimy. To ja mogę nawet przy was już kupić te jajeczka. Patrzcie, hop. Pierwsza, pie, pierwsze pięć sztuk. Drugie. No i akurat na trzecią. Mam jeszcze jajeczka, muszę jeszcze trochę pozarabiać. I już będzie dwadzieścia, może kupię dwadzieścia pięć. No bo jednak mi się wydaje, że będzie trudno trafić właśnie tego, ale zobaczymy, zobaczymy, jak tam już mi wyjdzie z trafieniem tych jajeczek. No ale dobra, nie trafiło nam się, więc przybieramy się. Ej. Nie wiem, nie mogę się tutaj przebrać. Dobra. No i wam w ogóle nie pokażę, co jest nowego. W ogóle sama prawie nie wiem, ale nieważne. Dobra. No to przybieramy się. O. No to tak. Nowego są właśnie te jajeczka, e, które otwieraliśmy. Jeszcze jest taki nowy robot, ale no moim zdaniem nie opłaca się go kupować. Jeszcze takie dla zwierzaków są różne rzeczy. Nie wiem, czy już się sprzedają, ale chyba tak, o. Tutaj są właśnie takie różne rzeczy, o takie jeszcze rzeczy, właśnie to dla zwierzaków i takie. Yy, no, jeszcze a są nowe skrzynki, zapomniałam o nich w ogóle. O te, o, takie z klaunem i tutaj są też różne rzeczy. A jeszcze tutaj do sprzedania są nowe zwierzaki, nie nowe, po prostu, no. I tutaj właśnie są nowe. Te jest nowy chyba. I no i chyba ten, ale nie wiem, czy wcześniej go nie było. Bo już ja nie pamiętam. No i tutaj jeszcze różne rzeczy są. No takie, o. Aha, kto to taki?
Yy, dobra, nie wiem. Dobra. Jeszcze mamy taki portał. Yy, mamy ogólnie dwa portały teraz. Yy, to powiem wam pierwszy, bo ten jest, tak powiedzieć, bardziej nowy. I no, bo no takiego jeszcze nie było, a tamten drugi to już taki był i no nie jest zbyt ciekawy. Ale też zaraz wam pokażę, jak on wygląda. Ten drugi. Szybko. <laughs> Dobra. No to właśnie tutaj mamy też taką grę. O tak. No. I tutaj niby jest taki świat, taki miasto, bym nawet powiedziała, takie budynki, takie wysokie. No fajnie tutaj jest, fajnie. Pierwszy raz jest takie coś. A, i, tu, i tam jeszcze można pojeździć se. Tak, no, pojeździć se. W ogóle ja, ja tam nie byłam, więc ja bym chciała sprawdzić, zobaczyć. A i chciałam podziękować bardzo za dwa tysiące subskrypcji, bo to naprawdę jest, no, dużo, dużo. Yy, dla mnie, no naprawdę, to jest po prostu coś takiego, no, wiecie. Yy, sprawdźmy, czy w ogóle dam radę tutaj wjechać na górę, ale nie wiem. Ej, nie da się chyba. Nie wiem, ja nie mogę. Czemu ja nie mogę? Dobra. Nie, ja nie, ja w to nie umiem. Nie. Ja tego nie chcę. <laughs> W ogóle można stąd wyjść? Nie można. Mhm. Rozumiem. No, fajnie tutaj ogólnie jest. Więc no, polecam tutaj wejść. Albo jak ktoś nie ma P K X D, no to zainstalować, bo no, bardzo fajna gra. Wszystkim polecam ogólnie. No. Ogólnie wam jeszcze pokażę moje nowe zakupki, które kupiłam. <laughs> Chcę się pochwalić, tak dokładnie. <laughs> Yy, nagrywam to o szesnastej. No nie jest to zbyt późno, ale no. Yy, to tak. Yy, wow, ja już mam pięćset dziewiętnaście lajków. Bardzo wam dziękuję. Mam jeszcze taką zjeżdżalnię fajną. Fajną. Yy, no to tak. No to wchodzimy do domku. Nie? No. Wchodzimy do domku. I ja chcę wam pokazać parę sztuczek, które mam w swoim domu, które wymyśliłam osobiście. Nie sfabrykowałam po nikomu, tylko wymyśliłam je osobiście. Pierwsza. No to są, no po prostu położyłam to na parapet. No to jest banalne, ale sama to wymyśliłam, ok? Sama. Dobra, druga rzecz to jest, patrzcie, to niby miś, ale teraz, widzicie? Ja siedzę na, ja siedzę w misiu. Ja to zrobiłam ogólnie dla chowanego, jak będę się w coś bawiłam. I no, tylko po to.
Albo patrzcie, na przykład też takie coś, że o, że no weź, idź, łóż się, połóż się. I czekajcie, i ze mną śpi mój zwierzak. To właśnie też jest na pewno moja sztuczka, bo nie wątpię, że ktoś tak by zrobił, ale nie wiem, ja sama to wymyślam. No i jeszcze takie, że tutaj są takie bąbelki, ale to nic takiego. No to teraz się po wam pochwalę. Pierwsze. Kupiłam, dobra, tutaj. Tutaj wam pokażę. Yy, no to tak, pierwsze. No to mamy taki strój do pływania. O, taki. A drugi mamy taki. I właśnie ja nie wiem, który bardziej, bardziej jest ładniejszy. Dla mnie wcześniej zawsze był ten, ale jak zobaczyłam na sobie ten, znaczy ten, no to ja tak myślę, o kurde, no dzień dobry, a to jest takie, nie wiem, to mi się nie podoba. Ej, ale może byś zdjęła okulary, co? No. No, a więc to chyba tyle, co chciałam wam powiedzieć i pokazać. I też chciałam podziękować wam bardzo za taką dużą aktywność, bo obliczyłam, że te, o Boże, że za trzy dni zdobyłam sześćset subskrybentów. No to jest po prostu nie, nie, <laughs> nie, nie wiem, nie do opisania. Czekajcie. Dobra. No i ja już na tyle kończę chyba. No, to czekajcie na drugą część otwierania jajek. I powtarzam jeszcze raz, trzeci raz już powtarzam. Live będzie w następną sobotę albo w niedzielę. Jeszcze napiszę i wam wszystko powiem. Pa, pa!